Witam Was, moi drodzy.
Hejka, siema, hoj hoj.
Dziś kolejny odcinek, <clears throat> gdzie jeszcze chcieliśmy Wam pokazać, jak jeszcze możecie różne rzeczy sobie potestować na swoje ciało w różnych właśnie kombinacjach, które zaraz tutaj będziemy Wam przedstawiać. Mieliśmy już dwa odcinki tutaj stąd zrobione, gdzie Wam już różne rzeczy pokazywałem. Wcześniej mieliście jeszcze odcinek, jak zrobić sobie samemu różdżki, jak tutaj z nimi pracować i tak dalej. To wszystko po prostu mieliście już wcześniej w odcinkach zrobione. Dzisiaj będziemy sobie wykonywać kolejne testy tutaj z tym wszystkim, dlatego będę Cię prosić, żono, żebyś sobie tam usiadła. Potrzebujemy jedną różdżkę do tego, czyli drugą możemy sobie odłożyć.
Przepraszam, światła tu?
Nie, stój tam.
Okej, bo jest różnica dla mnie.
<laughs> Wiem, wiem. Dobrze. Zaczynamy od znalezienia sobie pola energetycznego drugiego człowieka, zwierzęcia i tak dalej.
Nic, nic.
Tak, bez żadnych wspomagaczy, tutaj żadnych absorberów, kubitów i tak dalej. Czyste pole energetyczne człowieka. Wyciągacie swoją rękę, koncentrujecie się na tym, że chcecie znaleźć pole energetyczne drugiego człowieka i idziecie. Różdżka wybiła. Tutaj mamy jej pole. Zaznaczę sobie na moment. No i ty tam stój. Ty stoisz w kącie. Za karę. <laughs>
To mnie interesuje nic. To znaczy,
Tutaj mamy twoje pole energetyczne, które tutaj teraz znaleźliśmy.
piękna.
Piękne, nie? Dobrze, chcieliśmy Wam pokazać. Ona dzisiaj chciała sobie sprawdzić różnego rodzaju suplementy. Także ja tutaj coś włożę, bo nie będziemy tutaj tak reklamować. Imbir w środku. Przytrzymaj przy sobie na środku, żeby sprawdzić, czy Ci to służy, czy Ci to nie służy. Szukamy pola energetycznego teraz. Czy Ci to służy, czy Ci to nie służy. Mamy wybite tutaj. Jest ciut więcej, jak widzicie, od oryginalnego pola. Czyli gdzieś tu mamy. Czyli oznacza, że ten produkt jest dla Ciebie dobry. Bo Twoje pole energetyczne się zwiększyło.
Odstawiamy. Bierzemy kolejną rzecz. Omega 3. W sumie nie musiałbym mówić, ale no dobra. <laughs> Szukamy Twojego pola energetycznego. Bardzo często czuć to ręką, jak już przechodzicie, że jakby powietrze jest takie gęstsze. To już jest ta bariera energetyczna. Omega 3 zrobiło gdzieś tutaj kukuk.
To znaczy dla mnie, oprócz imbir pokazał mu jest ok na moje ciało, to jest lepsze na moje ciało.
No, jest jeszcze lepsze, dokładnie. Bo się już zwiększyło o tyle.
To jest ważne dla mnie.
Także jest ok. Dobra. Sprawdzimy kolejny. Tym razem ci nie powiem, co tam dałem. <laughs> Jajko niespodzianka.
Okej, dobra.
Mogłem ci batonik tam wsadzić, nie wiesz teraz. <laughs>
To znaczy, ja w ogóle nie mam wpływ na co jest tu w środku.
Dobrze, idziemy. Mamy odrzut. W tym miejscu znowu, czyli więcej niż imbir. A co tam masz w środku? Magnes. Magnes ci wsadziłem. Także tak możecie też sobie testować różnego rodzaju suplementy. Teraz wsadzimy ci też coś jeszcze tutaj do środka.
Ja nie wiem, co jest w środku. I ja też nie potrzebuję. Ja to wiem.
Dobra. Idę.
Ja wiem już, ten produkt nie jest dobry dla mojego ciała.
Co tam jest?
Co ten produkt jest, to ja nie wiem.
Ciasteczko ci ukryłem w czekoladzie, które jest tutaj na próby wzięte. Także ciasteczko w czekoladzie było bardzo, bardzo niedobre dla ciebie. A to wiele ludzi tak lubi. A tutaj możecie sobie zobaczyć właśnie, jaką energetykę to robi i jak to działa na nas. Przypominam, że szczoteczka, która tam leży, jest cały czas polem energetycznym oryginalnym, bez wpływu różnych innych rzeczy na nie. Idziemy, szukamy.
Mamy tutaj.
Jestem teraz bardzo ciekawy.
To jest, moi drodzy, taki słodki napój. Napój w puszce aluminiowej, który wszyscy kupują. Ja go specjalnie zawinąłem, żeby nikt nie widział, co to jest, bo nie chcę mieć różnych problemów później, że coś takiego pokazałem. Tak. Teraz zrobimy sobie coś innego. Proszę bardzo.
Dziękuję.
I szukamy pola energetycznego. O, mamy wyrzut tutaj. Tu mamy wyrzut. Czyli już tutaj mamy pole energetyczne. Zostawię na razie to tutaj. Jak myślisz, co ci tam włożyłem teraz? Kubit królewski.
Wow.
To jest kubit królewski. Widzisz tam? O ile się zwiększyło twoje pole?
To jest...
To jest kubit królewski, który ci włożyłem. Teraz ubierzemy ci kubita. Ja mam swoje zdjęte na rękę. Tak, masz ubranego kubita na ręce. Ja zabieram różdżkę. No i idziemy. Mamy wyrzucone tutaj. W tym miejscu jest teraz twoje pole energetyczne z kubitem na ręce, które tutaj teraz masz ubrane. Także jak widzimy, dystans nam się bardzo zwiększył twojego pola energetycznego. Ja to sobie zaznaczę na moment to miejsce. Cyk. Potrzebuję mój gadżet. Tak. Żebym nic po prostu nie widział. Gruba zimowa czapka. Nie wiem, w którą stronę teraz będę szedł. Musimy się ustawić. No. Ustawiamy się. Szukamy pola energetycznego.
Wybiło. O, no. Widzicie? Centralnie. W tym samym miejscu. Ja tutaj nic nie widzę. Którędy mam iść i gdzie się mam zatrzymać. Zrobimy kolejny test. Muszę sobie znaleźć teraz z powrotem żyłę wodną, która tutaj jest. Czyli koncentrujemy się teraz na żyle wodnej. Mamy tą żyłę wodną, tutaj była. Niestety muszę Ci zabrać kubita. <laughs> Także sorry, ale zabieram na moment. Odnoszę go. Jest otwarty. Otwarty działa zawsze słabiej, to już Wam pokazywałem miernikiem. Ja Ciebie niestety, ale muszę poprosić na momencik na tą żyłę wodną.
Znowu. Alweer ben ik de zak dat ik naar boven moet staan.
No, masz pecha dzisiaj. Teraz jedna różdżka, drugą odkładamy. Szukamy pola energetycznego. Tutaj jest teraz Twoje pole energetyczne. Dobra, przesuniemy to sobie na moment. Tu jest Twoje pole energetyczne. To sobie też mogę teraz zabrać. Teraz Ci szybko ubieram kubita z powrotem. Proszę rączkę. Ubieramy. Cyk. Idziemy mierzyć. Troszkę mi ta lokalizacja nie pasuje tej żyły. Było fajnie, jakby była bardziej z tyłu, no ale niestety. Mamy już tak, jak było, tak było. Już nic więcej nie wymyślimy. Mamy tutaj Twoje pole energetyczne. Teraz. Dokładnie tutaj w tym miejscu. To jest pole energetyczne, które w tej linii, w tym samym odstępie wokół niej jest. Czyli jak jest odtąd dotąd do niej, to z kubitem, to tyle jest pola Twojego energetycznego. Ono jest ten sam odstęp, jest też za Tobą, po lewej, po prawej, u góry, na dole. To jest po prostu takie koło wokół Ciebie. Tu ono teraz jest z kubitem. Bez kubita, stojąc na żyle wodnej, było tam, gdzie jest szczotka. Czyli powiększyło nam się jakieś 1,5 metra Twoje pole energetyczne.
Jeszcze raz sobie to ubiorę, to jest takie ciepłe. Jeszcze tu jest tak ciepło. Dobrze. Ustawiamy się i szukamy twojego pola. Wybiło mi. No, dobrze, nie postawiłem tu. Widzisz, o tym mówiłem w pierwszym odcinku, że mogłem sobie rozdepnąć. W tym samym miejscu mi wybiło, jeszcze żebym sobie nadepnął na to, bo już za szybko nogę przestawiłem. Także, jak to ciepło w tym, Boże święty. <laughs> Także widzicie, nawet kiedy nic nie widzę, kiedy po prostu zakładam sobie coś na głowę, że nic nie widzę, to jest naprawdę gruba czapka, zimowa, nie jakaś cieniutka, nic przez nią dosłownie nie widać, dlatego też nadepłem sobie na to, bo za szybki byłem. Można to po prostu wyczuć, jak to działa. Także tutaj, jak widzicie, macie to porównanie bardzo ładnie pokazane teraz. O, cyk. To jest właśnie działanie kubita przy żyle wodnej. Także macie bardzo fajny teścik. Ja jeszcze zrobimy coś jeszcze innego. Dołożymy Ci jeszcze kubitów, co? Nie przeszkadza chyba, nie? Dołożymy Ci jeszcze i tego srebrnego. I dołożymy Ci jeszcze tego czarnego. Będziesz mieć 3. Zobaczymy, czy się jeszcze coś zwiększy, bo ja nie wiem. Nie wiem, pierwszy raz to testuję. Więc dla mnie to też nowość. Lubię takie testy. Bo może się coś zwiększy, może się nic nie zwiększy. Szukamy pola energetycznego. No, minimalnie więcej. To jest z 20 cm różnicy. Wyszło mi twoje pole energetyczne więcej. Jak masz ich więcej. Także no, widać, że nawet jeden całkowicie wystarczy. Ale jak ktoś chce mieć ciut więcej tego pola, te 20 cm więcej, to czemu nie?
Pamiętajmy, 20 cm również może zależy środkowo żyć albo nie żyć. Kiedy na przykład tu jest samochód i ja czekam 20 cm przed, ja żyję dalej. Kiedy ja idę ten 20 cm do przodu, to jest koniec życia. To jest różnica 20 cm. Również na ten pole energetyczne, które ja czuję.
Dobra, ja jeszcze robię tak zwaną ślepą próbę z trzema kubitami. Ach, jak mi ciepło. Dobra, szukamy pola energetycznego twojego. Wyrzuciło w tym samym miejscu. 20 cm. Próba z wizją i próba bez wizji, gdzie nic nie widzę. Macie pokazane tutaj dokładnie, jak to po prostu działa. To są kubity królewskie. Stara antyczna technologia. Film o nich będziecie mieli zalinkowany. Bo tu albo tu. Gdzieś u góry, bo ja zawsze pokazuję na ekranie, później to inaczej jest. Także u góry będziecie mieli zalinkowany pierwszy film na temat kubitów królewskich, gdzie Wam dokładnie tłumaczyłem, co to jest. To jest bardzo stara technologia pochodząca z Egiptu. Musi być dokładnie obliczona, święta geometria. I macie to idealnie tutaj pokazane na tym wszystkim. Zrobimy sobie jeszcze jeden teścik miernikiem, używając właśnie kubitu królewskiego, gdzie Wam też pokażę jego działanie. A tu mamy bardzo fajny Wi-Fi router zaraz za tym. Także na chwileczkę zmienię obraz. A ty, żono, jak się czujesz, jak stałeś bez kubitu na żyle wodnej?
Ja czuję różnicę na plec, bo to wiesz, normalnie, kiedy jesteśmy na mieście, albo ja czuję, ja muszę robić bardzo szybko.
Wodę spuścić, no.
Tak.
Tak, to wiem. A z kubitem, stojąc na żyle wodnej?
Ja nie potrzebuję.
Czy wszystko jest ok? Bo nie chcę ci słów do ust pchać. Sama się wypowiedz.
Ja czuję fenomenalne.
A stoisz na żyle wodnej. <laughs> Jak to jest możliwe? <laughs> Dobrze. To na razie to zabieram. Przełączamy kamerę na chwileczkę na tamtą stronę, bo zrobimy Wam jeszcze test miernikiem na koniec. Dobrze, mamy, to jest router Wi-Fi. Musisz tak zrobić, żeby miernik był widać, żono. Mamy kubit zamknięty. Widzicie? Cofamy. Mamy różnicę. Teraz zrobimy rozpięty kubit, on wtedy jest energetycznie słabszy. Rozpinamy go, jest rozpięty.
Widzicie? Nie zbija do zera. Cofamy. Widzicie, jaka już różnica? Spróbujemy go sobie jeszcze raz. Proszę bardzo. Zapięty kubit przy routerze. Macie tutaj po prostu jego test. Także jest tutaj ogromna różnica. Cofamy i od razu wyrzuca nam do samej góry. Wyłączymy, żeby nie pipczało. I nosząc to po prostu ze sobą na ręce, wir energetyczny, jego aura, który filmik Wam tutaj też wstawię do tego, idzie po całym naszym ciele, ponieważ ten wir energetyczny tutaj w środku, który się wytwarza, będziecie mieli zaraz tutaj filmik z tego pokazany, on się po prostu rozprzestrzenia po całym naszym ciele i dlatego to po prostu ma wpływ na całe nasze ciało. Także macie test miernikiem zrobiony. Jeszcze filmik tutaj będziecie teraz mieli, gdzie Wam pokażę, jak wygląda jego aura. Także moi drodzy, tutaj widzicie dokładnie działanie właśnie kubitu królewskiego, jak to po prostu działało na żyle wodnej, poza żyłą wodną, jak to działało teraz miernikiem zmierzone bezpośrednio przy routerze Wi-Fi. Macie tutaj wszystko ładnie pokazane teraz, żeby nie było. To już macie wizualnie zrobione, czy otwarty, czy zamknięty kubit. Wszystko ładnie widzieliście. Jak Was kubity królewskie interesują, macie link w opisie. Pamiętajcie, że jeszcze tylko do końca grudnia one są 25% taniej z naszym kodem rabatowym. Czyli dzięki temu możecie kupić 25% taniej niż normalnie będzie ich cena za chwileczkę, kiedy one później znowu niestety, ale będą droższe. Cena jest specjalnie zrobiona bardzo niska, ponieważ to nasz przyjaciel tutaj po prostu to rozgryzł, drugi to po prostu zrobił, wszystko zrobił, obliczenia dokładnie jak to ma być, drugi zrobił zamknięcie do tego. Cena jest bardzo niska, specjalnie jest po to zrobiona tak niska, jak tylko się dało, ponieważ no taniej już się po prostu nie da. Mamy zapięcie z czystego srebra, które jest zrobione, mamy te metale szlachetne, które są na zewnątrz, mamy tą bransoletkę z czystej miedzi, trzeba ludzi po prostu opłacić, którzy to robią, wykonują wszystko. Trzeba po prostu te metale szlachetne opłacić, trzeba podatki zapłacić za sprzedaż i tak dalej, bo niektórzy mówią, no ale drogo. Nie jest naprawdę to drogo.
Ponieważ jest to unikalne z tym zapięciem, że można to nosić i są tu też i metale szlachetne, jak srebro czy złoto, nawet na tym jednym jest wszystko zrobione. No i po prostu taniej już się nie da, bo pamiętajcie, że są podatki do zapłacenia, ludzi trzeba zapłacić, którzy to robią. Sklep, który też funkcjonuje, to też wszystko trzeba popłacać. Tu nie jest specjalnie zrobione tak, żeby sobie nikt nie mógł złotego nosa na tym przyrobić, jak to się mówi, tylko naprawdę jest tak to zaniżone, ile się po prostu dało, ponieważ na tym nam bardzo zależało wszystkim trzem, żebyśmy tą cenę jak najniżej mogli dać, żeby już się po prostu niżej nie dało. Dlatego zrobiliśmy tak niską cenę, żeby jak najwięcej ludzi mogło z tego po prostu skorzystać. Żeby to po prostu ta technologia była ogólnie dostępna dla wszystkich, a nie żeby ich cena była wywindowana na, nie wiem, na 1000, 1,5, 2000 czy 3000 złotych. Dlatego jest to specjalnie tak nisko zrobione, ponieważ jest to produkt zrobiony od serca dla Was, żeby Wam po prostu to mogło pomagać, żebyście się dobrze czuli, żeby Wasza energetyka była naprawdę na wysokim poziomie, a nie pod czysty zarobek. To jest tutaj bardzo ważne, żebym to powiedział w tym filmie. Także linki macie w opisie do kubitów królewskich. Są dwa linki. Jeden jest do zamówień tutaj na terenie Polski, drugi link jest do zamówień na zagranicę, ponieważ wysyłają na cały świat. Dlatego są dwa linki. Z tego pierwszego w kraju się kupuje, z drugiego tutaj. Nie ma numeru telefonu, więc nie można dzwonić telefonicznie sobie zamawiać, ponieważ wtedy ich cena byłaby jeszcze większa, bo znowu by trzeba było kogoś opłacić, kto odbiera telefon. I wtedy cena poszłaby do góry, bo to by był dodatkowy człowiek, którego trzeba by było zatrudnić wtedy. Także miejcie to na uwadze, dlatego jest to zrobione tylko i wyłącznie tak. Macie też i możliwość za pobraniem tam sobie zaznaczyć. Nie zapomnijcie kodu rabatowego, żeby jeszcze taniej sobie to mieć. Dobrze, to by było na tyle. My Wam życzymy wszystkim miłego dzionka. Tyle na dziś. Trzymajcie się, hej.
Do następnego, pa.